Jak uczyć się na błędach? Psychologia i 10 kluczowych zasad. Każdy z nas doświadczył momentu, w którym musiał zmierzyć się z porażką. Może to była niewłaściwa decyzja, utracona szansa lub błąd, którego konsekwencje wydawały się nieodwracalne. Ale czy zastanawiałeś się, jak te błędy mogą stać się najlepszymi nauczycielami? Oto psychologia uczenia się na błędach i 10 zasad, które pomogą Ci zmienić każde potknięcie w cenną lekcję. Zanim zaczniemy, mam dla Ciebie szybkie pytanie. Czy lubisz treści, które wnoszą wartość do Twojego życia, inspirują i pomagają lepiej zrozumieć świat? Jeśli tak, mam dla Ciebie małą prośbę. Kliknij teraz przycisk subskrybuj i dołącz do naszej rosnącej społeczności ludzi, którzy stawiają na rozwój i odkrywanie nowych perspektyw. Dzięki Twojemu wsparciu możemy docierać do większej liczby osób, tworzyć jeszcze ciekawsze materiały i budować coś wyjątkowego. Wspólnie. To mały gest z Twojej strony, a dla nas ogromna motywacja do dalszego działania. Nie przegap szansy, by być częścią tej podróży. Kliknij teraz i bądź z nami. Pierwszy. Zrozum, że błędy są naturalne. Błąd to nie koniec świata, a dowód, że próbujesz. Psychologowie twierdzą, że ludzie, którzy boją się popełniać błędy, ograniczają swoje możliwości rozwoju. Pomyśl o dziecku uczącym się chodzić. Każdy upadek jest krokiem ku lepszej równowadze. Jeśli boisz się porażek, tracisz okazję do nauki. Drugiego. Odróżnij błąd od swojej wartości. Twoje działania to nie ty. Popełnienie błędu nie oznacza, że jesteś nieudacznikiem. Ważne jest, by odróżnić to, co zrobiłeś, od tego, kim jesteś. Jeśli uczysz się odróżniać swoją wartość jako osoby od swoich działań, unikasz niepotrzebnej autokrytyki i budujesz zdrową samoocenę. Trzecia. Zmień perspektywę. Błędy często wydają się problemem, ale mogą być też szansą. Psycholog Carol Dweck, autorka teorii mindsetu rozwojowego, podkreśla, że ludzie sukcesu widzą błędy jako wyzwania. Zamiast pytać, dlaczego to mnie spotkało, zastanów się, czego mogę się z tego nauczyć. Czwarty. Analizuj, nie obwiniaj. Kiedy popełnisz błąd, zatrzymaj się i zadaj sobie pytania. Co poszło nie tak? Jakie były tego przyczyny? Co mogę zrobić inaczej następnym razem? Zamiast marnować energię na obwinianie siebie, skup się na poszukiwaniu rozwiązań. Piąty. Skup się na procesie, nie na wyniku. Nadmierne skoncentrowanie na rezultacie może przyćmić wartość samej drogi. Każda porażka to szansa na udoskonalenie procesu, który prowadzi do sukcesu. Gdy skupiasz się na nauce, wyniki przychodzą naturalnie. Szósty. Ucz się od innych. Nie musisz uczyć się wyłącznie na swoich błędach.
Obserwowanie innych, analizowanie ich sukcesów i porażek to doskonałe źródło inspiracji. Przyjrzyj się ludziom, którzy osiągnęli sukces. Większość z nich przeszła przez wiele porażek, zanim doszła do celu. 7. Pozwól sobie na błędy. Perfekcjonizm to pułapka, która może uniemożliwić ci działanie. Jeśli boisz się popełniać błędy, prawdopodobnie unikasz ryzyka i nie podejmujesz wyzwań. Pozwól sobie na niedoskonałość. To właśnie ona jest częścią drogi do mistrzostwa. 8. Zarządzaj emocjami. Porażki mogą wywoływać silne emocje, takie jak złość, wstyd czy frustracja. Nauka zarządzania tymi emocjami to klucz do skutecznego uczenia się na błędach. Zastosuj techniki relaksacyjne, takie masz jak medytacja czy głębokie oddychanie, aby odzyskać kontrolę nad sytuacją. 9. Buduj cierpliwość. Uczenie się na błędach wymaga czasu i wytrwałości. Thomas Edison, zapytany o swoje liczne porażki, odpowiedział: Każda nieudana próba przybliżyła mnie do sukcesu. Daj sobie czas, aby zrozumieć i wdrożyć wnioski. 10. Doceniaj siebie za postępy. Nawet najmniejsze kroki do przodu są warte celebracji. Każda lekcja, którą wynosisz z błędu, to krok bliżej do celu. Ucząc się cenić swoje postępy, budujesz motywację do dalszego działania. Psychologia uczenia się na błędach. Badania wskazują, że nasze mózgi są zaprogramowane na uczenie się z doświadczenia. Mechanizm ten, znany jako neuroplastyczność, pozwala na zmianę sposobu myślenia i działania w odpowiedzi na nowe informacje. Kiedy popełniasz błąd, twój mózg aktywuje obszary odpowiedzialne za analizę i naukę. Im częściej podejmujesz wyzwania, tym bardziej rozwijasz swoje umiejętności radzenia sobie z niepowodzeniami. Podsumowanie: błędy nie są wrogiem, ale sprzymierzeńcem. Mogą pomóc ci lepiej poznać siebie, doskonalić swoje umiejętności i osiągać cele, o których marzysz. Klucz tkwi w twoim nastawieniu. Gdy widzisz w porażkach szansę, stajesz się silniejszy i mądrzejszy. Zacznij już dziś i pamiętaj, każdy błąd to krok w stronę sukcesu. Na zakończenie tego odcinka chcę zaprosić cię do refleksji. Każda zmiana zaczyna się od jednego kroku, od jednej decyzji. Może właśnie teraz jest ten moment, by zrobić coś więcej dla siebie i innych. Jeśli ten materiał dał Ci choć odrobinę inspiracji lub pomógł spojrzeć na swoje wyzwania z nowej perspektywy, podziel się tym w komentarzach. Twoje słowa mogą być impulsem, który zmotywuje kogoś innego do działania. Ale to jeszcze nie koniec. Wyobraź sobie przestrzeń pełną wsparcia, wiedzy i inspiracji. Przestrzeń, gdzie razem budujemy coś naprawdę wartościowego. Zasubskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności, która każdego dnia szuka odpowiedzi, rozwija się i pomaga innym. To prosty gest, ale ma ogromne znaczenie. Kliknij teraz, Twoja obecność tutaj jest ważna. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego.